Cześć, to jest ja, Gaspi119, witam was w kolejnym filmie z Wiedźmina 3 Dziki Gon. Jesteśmy tutaj, gdzie ostatnio skończyliśmy i tak zmieniłem kamerę. Bo siedzimy na tej kamerze, która jest dalej od Geralta. Ktoś tam powiedział w komentarzu, że to bardziej centralizuje i faktycznie centralizuje wygląd gry. Też podczas walki będę miał dalej kamerę, nie będę się wkurwiał na to, że nagle coś mnie zachodzi z flanki, mimo że nic nie widzę. Co robimy teraz w tym odcinku? Na pewno idziemy do questa pobocznego, żeby pójść po... Kłotka gdzieś ty poszła. Żeby pójść po Glade'a. Zobaczymy, czy ten Glade nam pozwoli wejść i tak dalej. Walić te nekkery. Ładna muzyczka, ale nieważne. Znaczy goni mnie chyba dalej. Tak. Jeżeli chodzi o to, to pojedziemy sobie aż do... W ogóle ja mam ten. Czekajcie, bo ja mam uszkodzony miecz. Czy ja mogę go jakoś sobie naprawić? Czy ja mam coś do miecza? Płatnerskie, mam kowalskie. Nie mam narzędzi kowalskich. No, trzeba pójść do kowala i naprawić.
Naprzód!
Jezu, wymyślają sobie trasy naokoło, bo tu mosty niesprawne. Płotka nie podjeżdża pod górkę, bo jest za gruba. Co się dzieje?
Co tu się dzieje? Dlaczego nikt tego nie gasi?
Bo chcemy, żeby się paliło, jasne?
Wynoś się stąd, bo usmażymy cię razem z tą pierdoloną elfką.
Jest jeszcze trzecie wyjście z tej sytuacji. Uciekaj, szybko! O co w tym wszystkim chodziło? Czemu chcieli spalić cię żywcem?
Przyszli mnie obrabować, a kiedy nie chciałam im powiedzieć, gdzie trzymam kosztowności, przyciągnęli wózek z drewnem, zamknęli mnie w środku i podpalili wszystko.
Pewnie liczyli, że cię to skłoni do współpracy, ale sądzę, że nie wypuściliby cię nawet, gdybyś im powiedziała.
Jeszcze ci nie podziękowałam za pomoc, Wadgern.
Wilki słyszę.
Moje pieniądze są w wydrążonym pniu za domem. Proszę, weź sobie stamtąd co chcesz. W tych czasach niebezpiecznie jest posiadać zbyt wiele.
Dziękuję. Bywaj.
Pierdolił, dobra. W wydrożonym pniu za domem. Czyli tu? 20 koron. Pięknie. Spirytus! Złamane grabie. U, jakieś dobre buty. Co to za buty? Powiedzcie mi. Teraz za dużo Daisy gram i... Brskie buty. Lutu Olch, minus 5. Mech. Oczywiście coś jedzie na ulicy, otwarte okna i tak dalej. Ogólnie mam dużo tych, dużo pancerzy, które są gorsze, wiadomo. Tak bym wyglądał. Ale wyglądam tak. Dobra. Chowamy mieczor. Chowamy mieczor. Nie ten kliknąłem. Chowamy. Panie Gerwant. Bierzemy płotkę. I jedziemy po glejcior. Fajnie, taki malutki.
Odpocznij.
Co za kurwa się tu bije? Gule tu biegają. Nie, dziki pies. No dobra, chuj z tym. Biegniemy. <laughs> Tutaj są też Redańczycy, bo to jest jakby strona Redanii. Idźmy po typa, zobaczymy.
O, to znowu wy. Może glejcik, okazyjna cena.
Spotkałem twojego szwagra i rozprawiłem się z potworami, ale szwagier nie przeżył.
Co? Jaja se robicie? Zapomnijcie o mojej ofercie, jest nieaktualna.
Tak czy siak, dobra. Jedziemy do barona. Pogadamy o jego rodzinie, bo wiem chyba, że baron ma glejt. A nie to. Kaszel w ręce. Dlaczego tak się tepam po jeszcze questie barona? Dlatego, że bardzo bym chciał, żeby dokończyć tego questa, zrobić trochę questów pobocznych oraz potem następnie pójść do... Co ja żem kurwa zrobił? Zagroziłem kobiecie, że ją pobiję. A właśnie, jakieś chyba rzeczy kowalskie, partnerskie chyba podniosłem z tego. A nie, jest, narzędzia kowalskie. Pyk, miecz naprawiony. Chciałem dokończyć questa, zrobić po prostu dalej poboczne w następnych odcinkach, żeby po prostu robić takie, że jest seria, robimy questa głównego i potem jest seria, robimy pobocznego. Żeby to nie było tak, że cały czas ciepie poboczne i potem cały czas główne, że to jakoś było Zróżnicowane, niż miałbym biegać tak czy siak, nie wiadomo jak długo.
Pamiętacie mnie?
Jesteś stajennym, wyciągnąłem cię z płomieni.
Nie zapomnę wam tego. Macie tu w podzięce.
Co dostałem, co dostałem, co dostałem, co dostałem, co dostałem, nie wiem, co dostałem. Coś dostałem, a nie wiem, co dostałem.
Wiedźminie, pozwól na moment.
O co chodzi?
Co wyście robili z baronem w tę noc, gdy kazał się wszystkim w domach pozamykać?
Musisz o to spytać barona. Gdzie on jest?
Cały czas siedzi w ogrodzie.
Geraltowi już broda urosła.
Pijany?
Nie, nic nie je, nic nie pije, tylko tam siedzi.
Tu jesteś.
Widzisz te malwy? Te fioletowe. Sprowadziłem je z Nazairu. Anna przeczytała jakieś opowiadanie i koniecznie chciała takie mieć. Godzinami się nimi zajmowała. A jaka była wtedy szczęśliwa. A tamte, takie postrzępione. W Zerrikanii nazywają je rajskimi ptakami, ale Tamara mówiła rajskie smoki. Uwielbiała je. Szkoda, że nigdy nie dowiem się, które najbardziej podobałyby się Dei. Ale dobrze przynajmniej mieć świadomość, że jej duch jest teraz wolny.
Współczuję z powodu twojej straty, ale niewiele dało się zrobić.
Nie. No, teraz już nie. Wiadomo. Było za późno. Mogłem działać wcześniej. Wywieźć je z tego cholernego Velen. To wszystko przez tę zaszczaną dziurę. Tu nic nie mogło pójść dobrze.
Mam informację o twojej rodzinie.
Dowiedziałeś się czegoś? Chodźmy do środka, trochę tu chłodno. Masz coś nowego?
Twoja córka jest w Oxenfurcie.
Co takiego? Wszystko z nią w porządku, jest zdrowa, bezpieczna. Czemu jej nie przywiozłeś?
Nigdy nie powiedziałem, że to zrobię.
Skąd wiesz, że wszystko u niej dobrze? Widziałeś ją chociaż?
Nie, ale rozmawiałem z człowiekiem, który pomógł jej uciec i się nią zaopiekował. Tamara jest cała i zdrowa. Z tego co wiem, wcale nie ma ochoty do ciebie wracać.
Nie wierzę słowom jakiegoś wieśniaka, czy ktokolwiek jej tam pomagał. Muszę wiedzieć na pewno, że nic jej nie jest. Jedź do niej. Sprawdź na własne oczy, czy jest bezpieczna. Nikomu innemu nie uwierzę.
Tyle mogę dla ciebie zrobić.
Dzięki. Masz tu na zachętę. I jeszcze to.
Jest redański glejt.
Co to?
Glejt. Odkąd Redańczycy zajęli deltę Pontaru, ciężko się bez tego dostać na ziemię nowigradzkie. No dobra, a co z Anną? Miałeś znaleźć je obie. Dowiedziałeś się czegoś?
Jeszcze nie, ale mam trop.
No, to na co czekasz?
Aż mi powiesz, co z Ciri, tak jak się umawialiśmy.
Ach, niech będzie. Słowo się rzekło. Więc kiedy Ciri wydobrzała, wzięliśmy ją na polowanie. Żeby sobie trochę konno pojeździła, bo kości miała zastane od leżenia.
Muszę poprawić Geraltowi włosy, bo zrobiłem hairwork Nvidii, ale coś nie działa <laughs> poprawnie.
No, ta twoja dziewczyna to szczęście przynosi. Upolowaliśmy takiego odyńca, że chyba sam król Foltest, gdyby żył, miałby na niego chrapkę. Ciri, chodź, należy ci się potężny kawał.
No, dziewucho, nieźle się spisałaś.
Nieźle, nieźle. <laughs> Ale kto idzie na dzika z mieczem?
Nie miałam łuku ani włóczni, więc został mi miecz.
Aleś nim za to pięknie wywijała. Gdzieżeś się tego nauczyła?
A, tu i tam.
Nie dziwota, jak się sama po szlaku włóczysz.
Teraz już nie jest sama, teraz należy do kompanii.
Ha, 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 no właśnie. Do kompanii należysz, piliśmy razem, o, i odyńca żeśmy upolowali. A dalej nie wiemy, skąd żeś się tu wzięła. Kobieta, a ubrana po męsku, z mieczem na plecach. Kim ty właściwie jesteś? Najemniczką?
Przepraszam za, jak słyszycie psa w tle, to przepraszam, ale po prostu jest gorąco. Mam dwa okna otwarte.
Wiedźminką, choć nie do końca, bo nie przeszłam mutacji.
Wiedźminką! Czyli oprócz fechtunku znasz się na eliksirach i takich tam.
Mniej, ale wiem co nieco.
A bo widzisz, czasem mnie tak w krzyżu strzyka.
Zamknij się, Igrin, nikogo nie obchodzą twoje krzyże. Babę, co umie robić mieczem, to już kiedyś widziałem. Ale konno jeździć to żadna nie potrafi. I nie dziwne, jak kurwa bokiem siedzicie.
Może chcesz się założyć?
Że mnie konno pokonasz? <laughs> Jasne. O co?
O tę karą klacz, co stoi w stajni.
No, to trochę kiepsko.
Co ci tak mina zrzedła? Tchórzysz przed babą?
Ten koń należy do mnie.
Ścigać się samym baronem to będzie zaszczyt.
Oho, chciałbym to zobaczyć.
Ja też! Załatwione. Ale jak wygram, biorę twój miecz.
Stoi.
No to nie pij dziś za dużo, żebyś była w formie. Ruszymy o brzasku.
Okej. Będzie wyścig, moi drodzy, wyścig. Królek. Nie ten, co z The Last of Us. Strzała.
Już świta.
Gotowy?
Jak nigdy. Ścigamy się do wieży.
Na koń! Dalej, Ciri! Nie przynieś nam wstydu!
2, 1. Czy ja poszedłem chujową trasą? Chyba pojechałem chujową trasą. Albo i nie wiem. Albo na skróty. A, pojechałem na skróty. Ej, to było szybkie.
Wichernie, dziewczyna. Jesteś warta najlepszego konia. Klacz jest twoja.
<laughs> Dzięki.
Co to?
To jest ta wieża, <laughs> na którą próbowałem się wspiąć.
Szansa na dogrywkę.
I wczytywanie. Tym, tym, tym.
Wrzasnęła jak oszalała i wszyscy w jednej chwili zapomnieli o zakładzie. Każdy biegł na złamanie karku, żeby tylko skórę ratować.
I? Udało się?
Jednym tak, a innym nie. Ale to, co stało się później... Muszę ci powiedzieć, że wiele w życiu widziałem, ale czegoś takiego jeszcze nigdy.
Znam to spojrzenie.
Szybko się uczysz. Reszty dowiesz się, kiedy znajdziesz moją żonę.
Pracuję nad tym.
Coś bez sukcesów.
Jak kurwa bez sukcesu?
Wcześniej nie brałem pod uwagę, że się rozdzieliły. Ale spokojnie, znajdę i Annę.
Zagrajmy w Gwinta.
Grywasz może w gwinta?
Grywam. A co więcej, zazwyczaj wygrywam. Jeśli masz własną talię, to siadaj. Powiedzmy, że jeśli wygrasz, dostaniesz jeden z moich unikatów.
To grajmy.
Okej, ile mam kart? 26. Nie chcę mieć tych biednej, pierdolonej piechoty w takim razie, bo ona jest z pizdy wzięta. Weźmy sobie Sabrinę, Glevissig i tego w takim razie. Zamiast kart biednej pierdolonej piechoty, bo oni są w sumie chujowarci. Czyli musimy mieć 22 karty jednostek, okej. Dobra. Zaczynasz jako pierwszy. Też ma karty Królestwa Północy. Mogę coś wyrzucić. Tych zostawiam, Zoltana zostawiam, tych coś wyrzuciłem. Chyba wyrzuciłem... O, dobra. Fajnie, że wrócił. Okej, w takim razie mój ruch... Ja wiem, że mnie rozjebie chyba. Rzućmy jeszcze Wes. Dobrze. Ja pasuję. W tym momencie. Bo on sobie rzuca karty moje, znaczy te. Pożoga. Druga pożoga. No okej. Bo ma na szpiegów. Szpiedzy są zajebiści, ale nie mam ich tutaj. On wygrywa, dostaje dwie karty, jedną dodatkową kartę, ale ja w tym momencie zrobię sobie takie coś. Znaczy on tylko rzuci najpierw. Ona ratuje jednostki, więc robimy tak. Bierzemy Dijkstrę.
Dwie karty. A, artylerię sam dostałem. Ulewny deszcz. No dobra. Lecimy najpierw piechotę. Spasowałeś. Potrzebuję... Kurwa, lepszej karty w takim... Nie, oni się zdublują, dobra. Dobra, teraz pas. Walka o wszystko teraz. Sama artyleria. No dobra. Sheila de Tancarville. Uratowaliśmy ją w zeszłej części gry. Chyba wyprzykaliśmy się z najlepszych kart. Oboje. Obaj. Jedna pierdolona. Walnij tego. I jeszcze jeden trebuszek. Wygrałem! Pięknie, udało mi się wygrać. Ja pierdzielę.
Wygrałeś. Słowo się rzekło. Bierz kartę. W Velen nie znajdziesz wielu godnych przeciwników. Jest szkutnik ze wsi Rudniki. No i stary jasnowidz, który mieszkał na wschodzie niedaleko wiatraka. Jest jeszcze jeden chłopak. Rozumu ma tyle, co stara kobyła, ale grać potrafi jak nikt. Nie wiem, czyś już na niego gotowy.
Dostałem za kartę. Sigmund... A, Dijkstrę dostałem, no to spoko. A, właśnie, miałem zmienić opcje graficzne, nie gamma, tylko graficzka na włosy. A tutaj. I zwiększmy jeszcze możliwości.
Na czwórkę. No i pięknie. Geraltowe włosy wyglądają lepiej. Może są bardziej siwe i świecące, jakby były tłuste, ale... Zawsze... Kurwa, nie w tą stronę poszedłem, bo tu jest tam... Dobra, tyndy. Tyndy! Dobra, dostaliśmy glajcik.
Wiedźminie, zaczekaj!
Gdy odnajdziesz moją córkę, możesz jej to przekazać?
Szmacianą lalkę?
Aha.
Dobra. W takim razie lecimy. Szybka podróż gdzieś tam to miejsce bliżej. Można, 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 nie można, można. Z Oxenfurt na drzewo wisielców. Drzewo wisielców pojedziemy chyba tędy. Oxenfurtu. Tam jest tablica ogłoszeń i w momencie skończenia tego questa, w sensie tej części questa, robimy trochę questów pobocznych. No nie oszukujmy się, trochę robimy już te główne questy, przydałoby się zrobić też poboczne. To jedziemy. Dobra, kurwa, wiecie co? Jak mam tam dojechać? Powiedzcie mi, którędy mam tam dojechać? Jedziemy tutaj i tą drogą dojedziemy. Dobra. Przy okazji odkryjemy jakiś kawałek nowego świata. Tam jest kasztel w Wrońcu w ogóle, widać? Go stąd. Ładnie, ładnie.
No chodź.
Wal się pieśku, ty. Musimy sobie kupić lepsze siodło, w razie czego. Nie wiem, co tam było.
Co ja mam teraz? A jeśli ktoś przeżył? Wieczny ogniu, ześlij mi pomoc.
Co ty chcesz?
Nie! Nie podchodź! Nie umiem walczyć! Pomocy!
Spokojnie. Nie mam w zwyczaju zabijać kapłanów w potrzebie.
Ale ja jestem diakonem.
Geralt zmienił głos.
Już od 2 miesięcy. Nie godzi się napadać na diakona na jego pierwszej misji. Zaraz, twoje oczy, żółty pigment i te źrenice. O, czytałem o tym! Jesteś wiedźminem!
Kot domowy i zaskroniec odpadają, więc na to by wychodziło.
Właściwie źrenice zaskrońca są okrągłe, choć... Znaczy się, musisz mi pomóc! Będzie zaraza. Jeśli wyważą bramę, wypuszczą to na zewnątrz.
Jeden dług już u mnie zaciągnęliście. Niedawno pomagałem jakiemuś kapłanowi spalić ciała poległych na polu bitwy. Tu, niedaleko.
Czyli masz dobre serce. Dziękuję za to. Rzadka cnota w dzisiejszych czasach.
Ta. Jak trwoga, to do Wiedźmina, co? Wydawało mi się, że wasz kościół nie przepada za mutantami.
To powszechny błąd. Dyskutowałem o tym z wykładowcą. Każdy jest zdolny do czynienia dobra. Genetyka nie ma tu nic do rzeczy.
Na pewno jesteś kapłanem Wiecznego Ognia? Dobra, po kolei. Czemu uważasz, że Wiedźmin będzie umiał pomóc ci z zarazą?
Poprawka z jej źródłem. W Diablim Dole, tej kopalni, prowadziliśmy od wieków miejsce odosobnienia nieuleczalnie chorych ofiar epidemii.
Zdaje się, że słowo, którego szukasz, to umieralnia.
Nie jestem z tego dumny, ale jak inaczej walczyć z czerwoną śmiercią? Tak łatwo się przenosi i nawet dziś bywamy bezradni.
Ta wasza metoda jest parszywa, ale rozsądna, niestety. A, teraz to nieistotne. W czym konkretnie mam ci pomóc?
Solna jaskinia w głębi kopalni jest nawiedzona. Według starych akt ktoś, coś tam jest. Duch, z którego lęgła się zaraza. Nocą słychać szepty w ciemności. Banda dezerterów wymordowała niedawno chorych i zajęła diabli dół. Wysłano nas, żebyśmy namówili ich do odejścia, bo jeśli ktoś wyważy bramę do podziemi...
Będziemy mieli tu nie jedną, a dwie Katriony. Niech zgadnę. Dezerterzy nie przejęli się ostrzeżeniem.
No dokładnie! Zaatakowali moich ludzi i tylko mnie udało się uciec. Musisz mi pomóc. Zapłacę, jeśli pozbędziesz się dezerterów i tego ducha.
Jeśli to robota dla Wiedźmina, będę potrzebował więcej informacji. Od jak dawna ten duch siedzi w kopalni? Ktoś go w ogóle widział?
Pokazano mi tylko część akt. Jeszcze nie ta ranga, rozumiesz. Czytałem, że pojawił się tutaj długo po sprowadzeniu ofiar pierwszej epidemii. Kościół podjął jakąś próbę pozbycia się ducha, ale no, sam chciałbym wiedzieć, jak się skończyła.
Nie za wiele ci powiedzieli.
Podobno nasi podopieczni mówili ostatnio, że duch szepcze po nocach, przyzywa ludzi do siebie, jakby błagał o litość. Straszne, nie? To wszystko, co wiem.
Skoro stawka jest tak wysoka, możemy się potargować.
No, jeśli nie zażądasz więcej niż mam przy sobie.
Ile tam masz? 200? To dajmy 230.
Zgoda. Będę musiał dołożyć trochę z własnej kieszeni, ale wierzę, że warto.
Niech będzie. Zajmę się tym. I lepiej dla ciebie, żebyś naprawdę czekał tu na mnie z pieniędzmi.
Oczywiście! W tej sytuacji nie mógłbym ich wydać lepiej. A, i weź ten klucz. Otworzysz nim bramę do kopalni. Niech wieczny ogień wskaże ci drogę.
Mhm. Niech wskaże. Bywaj.
Ja wiem chyba, że co to jest za quest. To jest chyba quest, który trafił do Wieśka po wejściu serialu do Netflixa. I tutaj Rozenek już był po chorobie. Dlatego Geralt brzmi tak, jak brzmi. Ale moi drodzy, akurat zajmiemy się tym questem teraz. Zobaczmy tylko sobie, jak bardzo on jest zaawansowany. Jak bardzo... 15 level, mamy... O kurwa, mamy 8. No! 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 To może nie zajmiemy się nim teraz, wracamy do spraw rodzinnych. Moi drodzy, w tym momencie będę się z wami żegnał. Na razie, cześć i do widzenia.